Laureaci ścisłego finału. Tutaj już o poprowadzenie i o wręczenie nagród poproszę pana przewodniczącego komisji, pana Marcina Leśniakiewicza oraz wszystkich członków komisji, czyli panią Danutę Kawę, radną Sejmiku Województwa Małopolskiego, panią Renatę Pawcową, dyrektor szkoły z Zubrochlawy, panią Małgorzatę Murańską, nadleśniczą Nadleśnictwa Sucha Beskidzka, panią Grażynę Trybałę z Babiogórskiego Parku Narodowego. No już pana Marcina Leśniakiewicza yy, przedstawiałem, pana profesora doktora habilitowanego Tadeusza Palecznego z Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie oraz pana doktora Sławomira Kudzię, dyrektora Zespołu Szkół imienia Walerego Goetla w Suchej Beskidzkiej. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, no dotarliśmy szczęśliwie do końca. A jeszcze, przepraszam.
Ja przepraszam, bo może jeszcze poprosimy tutaj do nas, żeby tak, pana starostę, pana Józefa Beosa, zapraszamy. Już i pana sekretarza stowarzyszenia, pana Krystiana Krzeszowiaka zapraszam. Drodzy Państwo, może jeszcze tak o nagrodach, bo te nagrody tutaj są dość istotne. Dla laureatów ufundowanych zostało bardzo wiele nagród. Oczywiście już powiedzieliśmy o tej nagrodzie głównej, czyli o wycieczce. I myślę, że na koniec poproszę pana przewodniczącego, ponieważ będzie organizował jak co roku tą wycieczkę, więc może powie kilka słów dla tych laureatów i pojadą do Wrocławia. Oprócz tego nagrody ufundowało oczywiście Stowarzyszenie Gmin Babiogórskich, jeżeli chodzi o organizatora, Zdrużenie Babia Hora ze strony słowackiej, Starostwo Powiatowe w Suchej Beskidzkiej, Nadleśnictwo Sucha, Babiogórski Park Narodowy, Muzeum Miejskie Suchej Beskidzkiej, pani Danuta Kawa, radna Województwa Małopolskiego też. No i oczywiście nagrody ufundował, ufundowało województwo małopolskie i pan marszałek województwa Łukasz Smółka. Więc bardzo dziękujemy przede wszystkim za wsparcie, za docenienie naszego konkursu. Ja myślę, że zanim rozdamy, to podziękuję na ręce pani radnej, żeby przekazać panu marszałkowi, że bardzo dziękujemy za, za te nagrody, za wsparcie nas. No i zapraszamy za rok. I patronat. Oczywiście patronat, jak wielokrotnie już zostało to powiedziane, patronat honorowy objął nad naszym konkursem, międzynarodowym konkursem pan marszałek. Myślę, że teraz, bo to napięcie rośnie, więc już oddam tutaj do głos panu przewodniczącemu.
Dziękuję bardzo. Ja już nie będę przedłużał, przejdziemy od razu do ogłoszenia tego, co najważniejsze, czyli wyników konkursu. Przy czym w tym roku rozpoczniemy nieco inaczej niż zazwyczaj. Ja najpierw oddam głos pani Renacie Pawcowej, która powie kilka słów na temat wyników w tej części rywalizacji tyczącej Słowaków, ponieważ w tym roku jest to wydarzenie szczególne. Także rozpocznie pani Renata, a później ja przejmę głos.
Takže za našu Slovenskú republiku a za našich žiakov môžem povedať, že na druhom mieste sa umiestnil Miško Konhauser. Gratulujeme. Poď. Michal z Oravskej Polhorie a na prvom mieste Nelka Gluštíková z obce Rabča.
Proszę Państwa, tutaj trwa wręczanie. Jeszcze jedna informacja techniczna. Wszyscy finaliści są bardzo proszeni, żeby po otrzymaniu nagrody tutaj zostali i się ustawili później do zdjęcia, bo będzie to niezbędne.
Ja jeszcze mam jedną techniczną uwagę. Wszyscy, którzy otrzymają nagrody, bardzo prosimy, żeby też podpisali listę odebrania nagród. Dobrze? Tutaj po mojej prawej stronie, przy tym stoliku można podpisać odebranie nagród.
I proszę Państwa, dlaczego powiedziałem, że to jest wyjątkowe wydarzenie, którego ja osobiście nie pamiętam chyba? Otóż Wera Glusztitkowa, dobrze powiedziałem, to jest osoba, która tak naprawdę wygrała cały dzisiejszy konkurs, ponieważ uzyskała największą liczbę punktów spośród wszystkich uczestników, i Słowaków, i Polaków. Wielkie gratulacje. Teraz się możesz już udać tutaj do, na sesję. A,
Nelka sa, ja ešte poviem za nás, čiže Nelka sa stala celkovým víťazom súťaže Leonardo, takže ešte si zaslúži veľký potlesk. Ďakujeme veľmi pekne.
a teraz przechodzimy już do ogłoszenia wyników, nazwijmy to sekcji polskiej. Tu od razu powiem, że te różnice punktowe były bardzo niewielkie w przypadku czołówki, także właściwie Wela miała wynik dosłownie o dwa punkty wyższy od zwycięzcy wśród, wśród polskiej młodzieży. My tradycyjnie, żeby emocje rosły, rozpoczniemy wręczanie nagród od miejsca ósmego, ponieważ było ośmiu uczestników tego finału, a właściwie nie będzie to miejsce ósme, tylko to będzie miejsce siódme ex aequo, ponieważ dwie osoby uzyskały taką samą ilość punktów, pięćdziesiąt sześć punktów ostatecznie i będę prosił najpierw jedną osobę, potem drugą, ale to już według kolejności alfabetycznej może, żeby nie było żadnych tutaj wątpliwości. Tak więc pierwszą osobą, która zajęła siódme miejsce w tegorocznej edycji konkursu Leonardo, jest Gabriel Brzeziński z gminy Jordanów.
Gratulujemy. Także pięćdziesiąt sześć punktów i także siódme miejsce Łukasz Karnafel, gmina Lipnica Wielka. Gratulujemy bardzo. Przechodzimy do pierwszej szóstki. Państwa, osoba na miejscu szóstym uzyskała sześćdziesiąt punktów. Wszystkie osoby, które już teraz pozostały nam do przedstawienia, mają sześćdziesiąt bądź więcej niż sześćdziesiąt punktów. I zdradzę taką mini tajemnicę, że ostatniego z tej szóstki z pierwszą osobą dzieli raptem, dzielą raptem sześć punktów ich dzieli. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. To jak Państwo tutaj widzieliście, to jest cztery, przepraszam bardzo, to jest jeden i pół pytania na ustnym tak naprawdę, albo na egzaminie pisemnym trzy pytania. Bo mniej więcej tak to było punktowane, że każde z trzydziestu trzech pytań dwa punkty można było za każde pytanie otrzymać. Także to są naprawdę bardzo już niewielkie różnice i umówmy się, i to też chciałbym, żebyście wy mieli tego świadomość, to w dużej kwestii może być sprawa po prostu szczęścia. Wyciągnie się troszeczkę łagodniejszy, lepszy zestaw i można wygrać. Troszkę trudniejszy i można spaść. W każdym razie naprawdę macie pełne prawo czuć się wszyscy zwycięzcami. Pierwsza szóstka. Na miejscu szóstym sześćdziesiąt punktów, tak jak wspomniałem, Julian Gibas, gmina Stryszawa. Gratulujemy. Miejsce piąte, jeden punkt więcej, czyli sześćdziesiąt jeden punktów, Robert Rusin, Suchej Beskidzkiej. No i proszę Państwa, teraz już naprawdę sama ścisła czołówka, ponieważ zostały cztery osoby, ale trzy osoby z tej czwórki zajmują drugie miejsce. Może to dziwnie brzmieć, ale one uzyskały identyczną liczbę punktów, sześćdziesiąt cztery punkty. Zdecydowaliśmy, że nie będziemy robić żadnej dogrywki, ponieważ nie ma to sensu. Mamy nagrody, a myślę, że każdy z nich zasłużył na to, żeby być laureatem drugiego miejsca w konkursie Leonardo. Tak więc po kolei będę prosił trzech laureatów drugiego miejsca. Wszyscy zdobyli, tak jak wspomniałem, sześćdziesiąt cztery punkty. I są to Oliwier Baran, Gmina Puców. Gratulujemy bardzo. Drugi laureat drugiego miejsca, Szymon Ficek, gmina Stryszawa. Gratulacje. I wreszcie trzecia osoba, także sześćdziesiąt cztery punkty i także drugie miejsce, Wojciech Piwowarczyk ze Stryszowa. Z gminy Stryszów, poprawiam się, z Łękawicy. Patriota lokalny, bardzo dobrze. Gratulujemy. Kolejny przykład na to, że warto było, że gmina Stryszów wróciła do S G B. No i proszę Państwa, laureat pierwszego miejsca, sześćdziesiąt sześć punktów. Tu już nie ma ex aequo, to jest jedna osoba. Aleksander Czop. Gmina Bystra Sicina. Ja już teraz podkreślam gmina Bystra Sicina, bo jak tu się pomylę, to będzie źle. No i proszę Państwa, to z mojej strony właściwie tyle. Bardzo dziękuję serdecznie wszystkim uczestnikom, także wszystkim opiekunom. Teraz będzie wspólne zdjęcie tak z laureatami. Tylko jeszcze jedno zdanie chcę powiedzieć na koniec. Podobnie jak w zeszłym roku, naprawdę poziom był bardzo, bardzo wysoki, ponieważ jeżeli ktoś w części pisemnej otrzymuje pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć punktów, a tyle te osoby dostały, które się zakwalifikowały do, do ustnego, a maksymalnie można zdobyć sześćdziesiąt sześć punktów, to proszę Państwa, nie czarujmy się, może nie powinienem tego mówić, ale jakbym ja siadł przy takim teście, to bym się w tym ustnym raczej nie znalazł. Taka jest, taka jest prawda, że jednak to są osoby, które mają ogromną wiedzę z bardzo szerokiego zakresu, bo w swojej dziedzinie no pewnie tam ciężko by mnie było może zagiąć, ale z innych dziedzin leżałbym. Także naprawdę gratuluję, bo macie ogromną wiedzę i życzę powodzenia na dalszej drodze kariery zawodowej, naukowej, czy jaką tam sobie wybierzecie.
Pozwolicie?
A teraz faktycznie stańmy do zdjęcia wspólnego.
Marcin, jeszcze może zanim zrobimy zdjęcie, to mam taką informację, bardzo ważną informację, zanim ją przekażę, bo to jest chyba nomen omen dzisiaj chyba los tak chciał, że najwięcej punktów zdobyła uczennica ze Słowacji i to jest bardzo dobry prognostyk, bo za chwilę się dowiemy o pewnym szczególnym wydarzeniu, które czeka nas za rok, ale ja bardzo chciałbym serdecznie podziękować komisji za pracę. Nie jest to łatwe, w tamtym roku uczestniczyłem, więc trzeba podliczyć czas, presja też jest. Pytania, jak widać, nie są proste, więc nieraz trzeba tutaj się natrudzić i z tym ocenianiem myślę, że tu pan przewodniczący, pan Marcin sobie wyśmienicie poradził. Ja bardzo dziękuję i tutaj od naszych przyjaciół z Orawy chciałbym podziękować i wręczyć. Bardzo dziękuję. Tak, tu jest propozycja od pana profesora, żeby był konkurs dla jury. Myślę, że zarząd by w tym nie uczestniczył. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Tak, wreszcie. Dobrze. I bardzo dziękuję komisji. Komisja zostaje, bo zrobimy sobie zdjęcie, ale poproszę jeszcze panią dyrektor, panią Renatę Parcową, żeby ogłosiła tą dobrą nowinę.
A my sme sa dohodli, že teda, keďže Nela vyhrala tento rok súťaž Leonardo, že na budúci rok bude súťaž u nás. Takže vás všetkých poľských priateľov pozývame ku nám do obce Zubrohlava, tak sa tešíme a ďakujeme veľmi pekne ešte raz za všetko.
Bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że po wycieczce będziecie już rozumieć słowacki, więc nie będzie trzeba tłumaczyć, ale dla tych, którzy nie zrozumieli, następny dwudziesty ósmy Leonardo odbędzie się na Słowacji w Zubrowhawie. Bardzo dziękujemy.
Tak? To, drodzy Państwo, serdecznie dziękujemy komisji, organizatorom i wszystkim. A teraz przejdziemy do części takiej już bardziej technicznej, związanej z nagrodą główną, czyli z wycieczką. Aha, bardzo proszę wszystkich laureatów, proszę tutaj do zdjęcia wspólnego. I wszystkich, oczywiście zapraszamy panów burmistrzów, wójtów, delegatów Stowarzyszenia Gmin Babiogórskich, wszystkich Państwa gości, panią przedstawicielkę kuratorium, bardzo prosimy.
A poprosím e, našich študentov, aby sa prišli postaviť tam, urobíme si fotku a my už na tejto časti potom nebudeme. Čiže poďte Slováci, my si urobíme fotku, pôjdeme sa najesť a musíme ísť, lebo ja mám v škole zápis, takže dobre?
Czyli bardzo proszę wszystkich uczestników konkursu ze Słowacji o przejście tam do lewej części sali.